Dzień dobry, mamy 2 lipca 2023. Dziewanna i srowid. Pytam się Was, kto Wam powiedział o tym, że można dziewannę zastosować na tego całego srowida, którego wymyślili. Dużo hejtu na mnie się lało, jak cokolwiek podejmowałam, jakiekolwiek działania i mówiłam o tym, że dziewanna właśnie jest na katar, kaszel, na górne drogi oddechowe, górne i dolne drogi oddechowe, ale nie tylko, bo swoim śluzem, który zawiera, później wypełnia ściany żołądka, regeneruje żołądek. No. Klepią tylko, klepią, klepią te swoje. Można z niej zrobić syrop, można z niej zrobić nalewkę, owszem, ale najlepsze są napary. I tego nie da się ukryć. Tutaj jest dereń. Tutaj jest dereń. Też zapomniany. Zrywa się go, nie zrywa się, on musi spaść. To też jest taki no tutaj fenomen, że nie zrywamy tych owoców derenia, tylko trzeba rozłożyć matę i one muszą spaść. A tu Wam pokażę wierzbę, która kiedyś już Wam mówiłam o niej. Ona cały czas chce żyć. Wszystkiego dobrego życzę i pozbieram sobie te dziewanny. Są piękne. Gdzie rośnie dziewanna, bez posęku panna. I to chyba jest to, coś w tym jest. Coś w tym jest, kochani. Miłej niedzieli życzę.